Tak jest ta walka w MMA, ale chcemy je bardziej stójkowo tak zrobić, żeby widz był mega zaciekawiony tą walką, żeby ona była krwawa i jeszcze bardziej podkręcić tę atmosferę przed tą walką.
Mhm. Mhm.
W tym momencie kończy się robić przyjemnie, tak?
Tak, dokładnie.
<laughs> Zaczyna się ten czarny scenariusz, którego się obawiałam, tak?
No oczywiście. Tak.
Konflikt z Nikolą. Zaczął wyzywać od w
Witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale. Moim Państwa gościem jest dzisiaj Agata Truskolaska.
Cześć, dzień dobry.
Agatę możecie znać m.in. z dram z Danielem Magicalem, jak i z Nikitą, z Nikolą.
Oj tak, to są mocne dramy, warto sobie je przypomnieć i obejrzeć. <laughs>
Także sobie przypomnijcie i obejrzyjcie, bo naprawdę warto. Agata dostała się do czeskich freaków. I powiedz mi, dlaczego czeskie, a nie polskie?
Wiesz co, w Polsce w ogóle nie chcę walczyć. Ja już miałam takie zamierzenie od razu przy pierwszych dwóch walkach, które stoczyłam w Polsce, że wchodząc na zagraniczny rynek zawodowy, ja nie będę się cofać do tyłu i jakby wracać na ten rynek polski.
Mhm.
Więc stąd decyzja o czeskich frikach. W sumie ta propozycja już padła w tamtym roku. Gdzieś ją cały czas odkładaliśmy w czasie.
Mhm.
No i w tym roku po ostatniej walce zawodowej, gdzie Redface napisał, czy chcę pojedynek z tak kontrowersyjnym zawodnikiem, powiedziałam, biorę i tyle w sumie. Czeskie freak fighty to jest to miejsce, gdzie można bardziej uwolnić swoją duszę artystyczną, bo niestety to, co się teraz dzieje w polskich tak freak fightach, jest trochę takie nudne, płaskie.
No tak, już takie za bardzo się robi oklepane, a zwłaszcza, że jest na polskie friki taka nagonka od strony rządu naszego.
Mhm.
A w Czechach mimo wszystko, no to co tam się dzieje na konferencjach, jak i na galach, no to tam jest 100 razy grubiej niż u nas tak naprawdę. Jeżeli ktoś nie widział, to możecie sobie zobaczyć czeskie friki, jak to wygląda tak naprawdę. Więc jest tam grubo, więc po prostu tam się dzieje. Bardziej będziesz mogła się pokazać, zaprezentować to, co będziesz chciała i zrobić to, co będziesz chciała, a nie, że będziesz miała jakieś ograniczenie, tak.
Ograniczenie narzucone. Tak, i to jest właśnie fajne w czeskich freak fightach i tym bardziej jest fajne w tej federacji, że ona daje szerokie możliwości i tak naprawdę można robić, co się chce.
Mhm.
Coś, co może zainteresować widzów i osobę.
Mhm. Okej, bo ty masz przeciwniczkę troszkę dużą.
270 kg. Pozdrawiam Zuzannę. <laughs>
<laughs> Pozdrawiamy. A ty ważysz ile?
Aktualnie 56 kg. Tyję do tej walki.
Robisz masę do walki?
Robię masę.
Chcesz podbudować siebie do niej troszkę...
Do 20 kwietnia chcę ważyć 60 kg. I taki jest w sumie zamiar i plan na tą walkę, żeby przybić na tej masie i żeby pokonać ją Siłą bardziej.
Mhm. A właśnie a propos planu, macie jakiś z trenerem, z sztabem przygotowawczym, szkoleniowym przygotowany jakąś strategię na tak dużą zawodniczkę, jakieś specjalne macie, ćwiczycie ciosy czy jakieś techniki?
Przygotowuję się z bardzo dobrymi trenerami. Teraz aktualnie z Dariuszem Kojotem. Jest to bardzo dobry bokser. I ja myślę, że plan mamy na tą walkę taki, żeby przygotować się boksersko, jak najbardziej zbić przeciwniczkę.
Mhm.
To ma być taka bardzo mocno krwawy pojedynek. I skupiamy się bardziej tutaj na przygotowaniu tej stójki z trenerem niż tego parteru, który gdzieś tak, i tak jest ta walka w MMA, ale chcemy je bardziej stójkowo tak zrobić, żeby widz był mega zaciekawiony tą walką, żeby ona była krwawa i jeszcze bardziej podkręcić tę atmosferę przed tą walką, bo to nie wiem, czy śledzisz, ale to jest bardzo wyświetleniowa walka.
Mhm. Mhm. Tak, właśnie jedna z najgłośniejszych walk na karcie właśnie w tej federacji, podczas tej gali.
Tak, tak. Wizerunkowo, zatrudniając dla gali sportowca, to jest też taki plus dla gali, że ona się rozwija nie tylko w ten content patologiczny, ale daje też możliwości do zarabiania dobrych pieniędzy sportowcom.
Bo tam właśnie są te slapy. Powiedz mi, z tego co już wiem, to już odbyła się konferencja właśnie, na której były te slapy. Dlaczego właśnie ty tam się nie znalazłaś właśnie ze swoją przeciwniczką na slapach?
Nasz slap był ogłoszony 9 marca.
Mhm.
Nie doszło do niego dlatego, gdyż oficjalna wersja jest taka, że przeciwniczka zachorowała. Ja myślę, że tu nie chodziło o to, że ona zachorowała, bo gdzieś tam nie zostało to nigdzie potwierdzone.
Mhm.
Tak czy siak oficjalną wersją jest to, że zachorowała, ale ja myślę, że bardziej ona się bała, bo wiedziała, że to był tylko slap na uderzeniach, że ona nie mogła mnie uderzać, tylko ja ją.
Ale... Aha, czyli ona nie mogła cię uderzyć.
Czyli tak, ja myślę, że ona po prostu się przestraszyła, że dostanie ten taki cios niestety mocno ważący, który pokona ją i upadnie na ziemię. I to jest taki strach dla niej, lepsze będzie, jeżeli ona wyjdzie w MMA i będzie mogła to uciekać, ale nawet mnie gonić, ale nie będzie tego cały czas takiego, wiesz, pancza mocnego, niż wyjście do slapa.
Mhm. Mhm, mhm.
Generalnie slap jest przełożony na za 2 tygodnie, więc ja liczę, że ona po prostu wyjdzie w końcu do tego slapa i takiej przywale, że wiecie, że będzie leżeć grubas i nie wstanie. Zobaczymy, co będzie.
<laughs> Tak, ale też z drugiej strony no nie możesz zrobić tak, że z pełnej petardy jej strzelisz, no bo nie wyjdzie wtedy do walki.
Nie wyjdzie wtedy w MMA. No zobaczymy, co będzie. Na razie liczę, że wyjdzie na cokolwiek, że nie zachoruje No i liczę, że chociaż ta walka w MMA się odbędzie i się nie przestraszy.
Mhm. No właśnie, a powiedz mi a propos tej choroby, kto dał ci znać, że niby ona jest chora, a z tego co właśnie też widziałem i śledziłem materiały, które ona nagrała, w sensie w sumie jeden materiał tak naprawdę, no to na tym materiale nie widać tego, żeby ona była chora zbytnio ani nic.
Mhm. No nie, materiał był nagrany dzień po tym. Ja dzień wcześniej się dowiedziałam, że tego slapa nie będzie, że ona jest chora i później wystawiła federacja te nagranie i faktycznie nie wychodzi, że jest na to chora. Dlatego tak podejrzewam, że po prostu to wiesz, to jest po prostu strach. Ona nigdy nie walczyła, nie miała nigdy kontaktu, wiesz, z uderzeniem, z ciosem.
Mhm.
Nie wie, jak to smakuje, może się po prostu przestraszyła. Zobaczymy.
No zobaczymy, jak to będzie, więc oby wyszła, oby się nie przestraszyła. Powiedz mi, jak się w ogóle w tym świecie będziesz czuć, czy się w ogóle odnajdziesz, bo ty będziesz przechodziła z tak naprawdę zawodowstwa, bicia się zawodowo, właśnie do freaków. To będzie dla ciebie duży szok, duży przeskok i jak w ogóle się w tym odnajdziesz? Czujesz w ogóle ten klimat gal freakowych, freaków ogólnie, czy nie bardzo, czy jak się właśnie w tym będziesz odnajdywać?
Miałam okazję już poczuć smak freak fightów razem na wywiadach, które prowadziliśmy, tak na Prime.
Mhm. Na Prime, tak, zgadza się.
I powiem Ci szczerze, że ten świat jest taki dziwny. To, co jakby ludzie widzą, a to, co się dzieje naprawdę, to są dwa inne światy.
Mhm.
Ale myślę...
Dokładnie, nie wierzcie w to, co ludzie przede wszystkim, co widzicie w kamerach i to, co na konferencjach, bo to, tak jak tutaj Agata już mówi, to są po prostu dwa inne światy, nie?
Tak. Ja myślę, że się odnajdę świetnie. Dla mnie jest to fajne, że już jak powtarzałam, Czechy dają możliwości. Mój język czeski jest opanowany na poziomie podstawowym, ale oni świetnie rozumieją po polsku. Ja będę postacią tam bardzo kontrowersyjną, będę wzbudzać jeszcze większe kontrowersje niż robię tutaj w Polsce. To myślę, że tam będzie 10 razy mocniej. Ja się świetnie czuję w rozmowach, lubię rozmawiać. Im bardziej kontrowersyjna rozmowa, tym lepiej.
Tym lepiej.
Tak, będzie się działo na pewno.
<laughs>
No, czytałam ostatnio wywiad mojej przeciwniczki, że ona napisała w tym wywiadzie, raczej napisał portal w tym wywiadzie, że pożałuje, że zgodziłam się na tą walkę i że ona zniszczy każdego, kto do niej podejdzie, licząc na to, że jest dobrym zawodnikiem parterowym. Ona nie da się obalić i wykończyć ją w parterze.
No, przede wszystkim, no byłoby ci ciężko tak naprawdę obalić taką masę ciała, tak?
Tak, ale ja myślę, że w ogóle pomysł na to, że ta walka będzie toczyć się w parterze, jest od ludzi, bo ludzie cały czas napierają, że w komentarzach, nie wiem, czy czytałeś, czy nie, że trzeba grubasa przewrócić i dobić.
Tak, czytałem.
I chyba to tak się bierze też z tych wywiadów, że każdy myśli, że ta walka będzie w parterze, ale niestety, drodzy Państwo, z trenerami mamy inny pomysł na tą walkę.
No tak, no bo gdybyś dała się jej sprowadzić do parteru, no to już jest pewne to, że byś miała z nią bardzo duży problem, bo jakby się taka masa na ciebie położyła, to tak naprawdę by cię już zadusiła samą wagą cię przydusiła, byś miała brak dopływu tlenu <laughs> i by było po prostu koniec, więc musicie obrać inną strategię i taktykę, nie?
<laughs> Nie no. Tak, strategię mamy bardzo mocną, więc na pewno będzie to krwawy pojedynek. Mocno krwawy. Dla niej oczywiście.
<laughs>
Ja będę wyglądać tak ładnie przed i po, <laughs> jak zawsze.
Okej, w ogóle skąd pomysł na to, że właśnie z tak dużą osobą cię zestawiono i żebyś właśnie, bo to jest, no nie oszukujmy się, to jest kolosalna przewaga masowa tak naprawdę i czy miałaś przez chwilę w głowie rozmyślenie, może jej nie wezmę, jest za duża lub coś właśnie w tym stylu? Jak w ogóle co się stało, że taką ci przydzielili zawodniczkę dużą?
Pierwszą propozycję, którą dostałam od nich, to też była zawodniczka duża, jej kuzynka.
Mhm.
I jakby już od góry było to założenie chyba, że jest ta większa dziewczyna. No ale ja się nie boję takiej dziewczyny, no co ona może mi zrobić tak naprawdę? Ja zdążę ucieknąć 3 razy, zanim ona na krok zrobi, więc nie wiem. Nie umiem odpowiedzieć na to pytanie. Nie zastanawiałam się nigdy, czy jakąś inną brać, czy nie.
Mhm.
Mimo że na przykład przy wejściu do slapa tego dostałam propozycję zawalczyć z czeską gwiazdą. Nie wiem, czy to można mówić na YouTubie, można tak mówić?
No się wypika.
Wypika się, dobra.
<laughs>
I nawet przez chwilę nie pomyślałam, żeby potwierdzić tą walkę.
Mhm.
Gdzieś i tak ten pierwotny plan i strategia i przygotowanie idzie pod tą cięższą przeciwniczkę i na niej się skupiamy.
Ale to właśnie miałaś wychodzić, że z nią, czy z tą właśnie dużą, czy po prostu razem? Czy jak miało to wyglądać wtedy?
Różne propozycje są, wiesz, generalnie dużo nie można mówić, co nie?
No tak.
Jest pierwotnie plan taki, który jest ogłoszony i o nim możemy mówić, że jest walka 1 na 1.
Mhm. Okej. Czyli po prostu wyczekujcie i oglądajcie, <laughs> bo będzie ciekawe, będzie się działo. A do tych slapów właśnie, to oni to zrobią przed chwilę chyba, czy jak? Te wasze, czy w ogóle one się odbędą, te slapy wasze? No bo jak nie było teraz was, no to czy później w ogóle one się pojawią jeszcze, czy cokolwiek?
Na poprzednim slapie nie było dwóch kontrowersyjnych pojedynków, bo nie wiem, czy śledzisz, że jeden pojedynek ma być panów, którzy mają żywicą oklejone ręce i do tego jest szkło przyczepione i oni mają się robić takie plaski.
Tak. Mhm.
Jeden i drugi pojedynek się nie odbył. Jeden i drugi nie został wytłumaczony, dlaczego się nie odbył widzom, więc czy będzie następny? Tak naprawdę ja się sama zastanawiam nad tym, czy będzie. <laughs> Czy dojdzie do tego slapa, proszę Państwa.
Do tego slapa, czy właśnie tak
Czy ona wyjdzie, czy nie? Nie mam pojęcia.
jak już właśnie wspominaliśmy wcześniej, że żebyś po prostu nie przestraszyła, jak dostanie slapa i po prostu, że już później nie wyjdzie do walki, bo się przestraszy, tak?
Liczę. Mhm. Liczę, że jest dorosłą osobą i jeżeli coś podejmuje i mówi, że chce, to wyjdzie, nie przestraszy się. Liczę na jej taką mądrość kobiecą. Brak strachu.
<laughs> Brak strachu.
Zuzanna, musisz wyjść, pamiętaj. Bo w oktagonie mocniej dostaniesz, więc masz wybór.
<laughs>
<laughs> Nie chcesz, żebym wyszła wkurzona.
A już ją trochę podbudowałaś i wkurzyłaś tym, że udałaś chorobę. <laughs>
Właśnie.
Więc oj, grabisz sobie, grabisz. <laughs> Dobra, powiedz mi taką rzecz. Ty możesz o tym powiedzieć w ogóle, czy to będzie taka jednorazowa właśnie walka, czy masz jeszcze mimo wszystko jakieś tam kolejne będą się szykować później po tym pierwszym pojedynku stoczonym właśnie z tą Zuzanną, czy po prostu na tym się zakończy i będziesz i wrócisz z powrotem do zawodowej kariery?
Ale ja w ogóle nie zrezygnowałam z zawodowej kariery. To jest taki przystanek, gdzie ja mam jakby czas wolny, bo przygotowuję się, moim głównym przygotowaniem jest walka w Japonii w czerwcu, więc skupiam się na tej walce czerwcowej, jeżeli chodzi o zawodowe walki, ale między jedną a drugą walką miałam dłuższą przerwę, więc wejście w te friki, zarobienie łatwych pieniędzy bez jakiejś kontuzji to jest też fajna sprawa.
Mhm. Mhm.
Czekaj, zapomniałam, o co pytałeś. <laughs> Tak końcu się A, czy planuję zostać we freak fightach, tak?
Tak.
No to w czeskich tak,
Bynajmniej tych czeskich, nie? No bo o polskich się wypowiedziałaś.
tak, w polskich nie ma opcji, żebym na tą chwilę na razie wzięła udział.
Ale nawet jeżeli szłabyś za dobrą stawkę, jakby ci zaproponował Fame?
Nie, na tą chwilę nie, w ogóle na tą chwilę nie ma takiej opcji, żebym znalazła się w polskich freak fightach. Za żadne pieniądze.
Za żadne pieniądze, nawet jakby powiedzieli kolosalną sumę, pięciokrotność tego, co na przykład dostaniesz za walkę w Czechach.
Za żadne. To chyba też nie.
To chyba też nie.
Chyba też nie. <laughs>
<laughs> Okej, powiedz mi, jak trenerzy w ogóle właśnie się zapatrują na to, czy nie są trochę wkurzeni, że pomiędzy walkami zawodowymi przyjęłaś propozycję z freak fightów, bo no nie oszukujmy się, troszkę też widzowie to hejtują, że zawodnicy pro, tak, że tak to nazwę, w sumie profesjonalnie, idą do freak fightów.
Mhm.
Jak właśnie trenerzy się na to zapatrują?
Ja myślę, że moich trenerów już nic nie zdziwi. <laughs> Moje pomysły są tak szerokie odnośnie walk, które robię, że oni chyba nie mają nic przeciwko temu.
Mhm.
Ja gdzieś tam myślę, że oni wiedzieli, że prędzej czy później gdzieś to się skończy i pójdzie w taki kierunek inny.
Mhm.
Bezpośrednio mi nic nie powiedzieli złego na ten temat, no ale to trzeba by było ich zapytać. Najlepiej, żeby gdzieś tu siedzieli obok. <laughs> Byli na tym wywiadzie i odpowiedzieli sami, czy czuję jakąś negatywną aurę, że wychodzę w czeskich freak fightach.
Czyli po prostu tobie nic nie wspominali, nic nie mówili ci na ten temat.
Nie, powiedziałam o walce, zaakceptowali to, przygotowujemy się do niej bardzo mocno, to już mówiłam z trenerem Dariuszem Kojotem i no ja będę gotowa, ja przygotowuję się, jakbym wychodziła do profesjonalnej walki.
Mhm. Tak.
Bardzo mocno. Nie robi mi to, to jest po prostu tylko federacja, w której walczę.
Mhm.
Ja chcę się pokazać tam najlepiej, jak mogę i wygrać walkę.
Okej. Tak jak wspomniałem na początku, przy zapowiedzi, miałaś dramę z Danielem Magicalem, jak i z Nikitą. Możesz coś na ten temat więcej powiedzieć, jak to się w ogóle zaczęło? Dlaczego pomiędzy wami powstał taki zgrzyt i nie wiem, czy to nazwać nienawiścią, czy inaczej można to nazwać.
W tym momencie kończy się robić przyjemnie, tak?
Tak, dokładnie.
<laughs> Zaczyna się ten czarny scenariusz, którego się obawiałam, tak?
No oczywiście. Tak.
Konflikt z Nikolą. W tym momencie Nikola była, jak ja robiłam z nią konflikt, była najbardziej zasięgową osobą w internecie.
Mhm. Ale to było tak, że ty ją zaczepiałaś, żeby sobie podbudować zasięgi, czy po prostu faktycznie już wcześniej gdzieś tam się znałyście i mieliście coś już wtedy, jakiś zgrzyt między sobą?
Pierwszy konflikt z Nikolą mówimy, nie o Magicalu.
No tak. Tak.
Z Nikolą był konflikt udawany, my się nie znałyśmy.
Mhm.
Ja to też gdzieś na live'ach mówiłam. Po całym tym konflikcie, jak jest już teraz okej, zgoda między mną a Nikolą, jest ten taki kontakt okej, pisany, no to wcześniej wszystko inne było udawane pod zasięgi, drodzy Państwo. Ludzie po prostu zostali wkręceni, uwierzyli w to, że jest to prawdziwa afera.
Bo <laughs> no bo
Bardzo lubię Nikolę, pozdrawiam Cię, Nikola. I ja jestem zawsze...
pozdrawiamy Nikita i Kamerboy.
Ja jestem wdzięczna, ja nawet pisałam Nikoli, że ja jestem wdzięczna, że mogłam zbudować content na niej i że po prostu było to traktowane jako drama tylko w internecie, a nie na taki konflikt prywatny.
Czyli nie miała ci tego po prostu za złe nic zbytnio, że właśnie na niej sobie zbudowałaś content.
Nie, no dzięki niej też stałam się gdzieś tam popularna w internecie, ale też straciłam te konta, które na niej budowałam, więc tak jakby zaczęłam od zera.
Mhm.
Aktualne konta i wyświetlenia, które mam, to nie są na dramie z Nikolą. Te konta są usunięte wcześniejsze.
No tak, no bo... Ale teraz właśnie te, które masz aktualnie konto, no to tam robi ci dobre wyświetlenia, mimo wszystko gdzieś już ludzie cię kojarzą i po prostu z samej czystej ciekawości wchodzą i cię obserwują i coś się tam u ciebie dzieje.
Tylko wiesz co, ja nie chciałabym być kojarzona z tymi dramami.
Mhm.
Jak czytasz komentarze pod postami, to wszyscy, czy wchodzę na live'a, to mówią, że o, znowu ona, znowu będzie gadanie o Nikoli czy Magicalu.
No tak.
Nie chcę być z tym kojarzona, ale nie...
Nadal masz właśnie takie komentarze, takie te?
Tak, mam dalej. Nie chcę być z tym kojarzona, no ale niestety Faktycznie to generowało największe wyświetlenia i gdzieś nawet ludzie zapominają o tym sporcie, gdzie teraz gdzieś tam więcej dodaję tych filmików sportowych, a dalej piją do tego, że wybicie i wszystko jest dzięki Nikoli, mimo że już nie gadam na nią, jest okej, no to ludzie dalej podkręcają to w komentarzach, że gadaj.
Mhm. A z Danielem jak to właśnie wyszło, że miałaś konflikt, ale to przez Nikolę się zaczęło, że miałaś z nim konflikt, on cię wtedy poznał, czy jak to wyszło?
Z Danielem poznaliśmy się na Prime, na gali.
Mhm.
Ja wcześniej nagrywałam też, nie nagrywałam na niego, tylko to, o tym, co robi w internecie. Nie było to bezpośrednio do niego, tylko o jego zachowaniu. Później spotkaliśmy się gdzieś tam na Prime.
Mhm.
Później zaczęliśmy pisać razem. I to też poszło w viral, bo ten filmik był, prawie miał miliony wyświetleń, który on mnie całował na tej gali prajmowskiej, oglądałeś go.
No właśnie, bo on cię całował, chyba w czoło cię pocałował, czy coś takiego.
Tak, tak, tak.
A
I to było na live i to było też szotowane, YouTube o tym nagrywali, że jesteśmy razem w związku.
tak.
Ja myślę, że wszystko przez ten filmik, co nie?
Mhm. A jak właśnie się odniesiesz do tego, że on mówi, że nigdy cię nie widział, nigdy cię nie poznał, a właśnie jest takie nagranie. Dlaczego on tak robi? Jak uważasz?
Raczej no, Daniel manipuluje ludźmi, a niestety jego wyświetlenia są znacznie wyższe od moich i on przyciąga takich widzów, że wiesz, że oni łykają wszystko jak magnes.
Mhm.
Nieważne, co im się powie, to oni w to uwierzą. Mimo że masz te dowody, że on kłamie, to i tak ludzie uwierzą jemu i on to tak fajnie obierze w obraz.
No tak. Mhm. W całość.
Tak.
Że ludzie po prostu wierzą mu, a nie drugiej osobie, co mówi. Tak chociażby przykład właśnie przytoczę ostatniej dramy i konfliktu pomiędzy właśnie nim, a Mavsem, jak i Łukaszem, jego bratem i ich menadżerem tak naprawdę, więc to też zapoznajcie się z tym, przesłuchajcie Daniela, co mówi, przesłuchajcie właśnie to, co mówi Łukasz z Mavsem i sami porównajcie tak naprawdę te dwie rzeczy, połączcie w całość i wyciągnijcie sami sobie po prostu wnioski z tego, kto kłamie, a kto jest realny i mówi całą prawdę, jak jest naprawdę. To, <laughs> no, całą prawdę, jak jest naprawdę. <laughs>
Bardziej myślę, że jest ciekawsze to, że jak Magical pierwszy ostatnio się wypowiedział na mój temat, wyzywając mnie, gdzie ja jakby wiesz, spałam, wstaję rano, patrzę, masa wiadomości i powiadomień na TikToku i oznaczeń mnie pod filmikiem, gdzie ja, wiesz, miałam taki okres wyciszenia w internecie i ja nie mogłam go w tym momencie zaczepić i on mnie zaczął wyzywać od wsz**ów.
Mhm. Mhm.
Będzie pikowanko, proszę Państwa.
I tak jakby z dupy, gdzie on zaczął tą aferę ostatnią w internecie i
No właśnie, bo nagle ci zaczął zaczepiać sam.
tak, sam powiedział o tym, że pisaliśmy prywatnie, ale w międzyczasie też mówił, że nie pisaliśmy i się nie znamy, prawda?
No właśnie.
Ale gdzieś tam między...
Się tak jakby gubi w swoich słowach w tym, co mówi i się
Tak, szoty latają, że pisaliśmy, szoty też latają, że my się nigdzie nie widzieliśmy, ale jednak się widzieliśmy, więc no manipulacja tam jest duża.
zaplątuje. Mhm.
Bardziej wkurzające jest to, że wtrąca się w to Natalka, z którą tak ja naprawdę jej nie znam. Nie wypowiedziałam się nigdy o niej źle.
Mi się
Nawet nie, no nie było kontaktu. Ja tej dziewczyny, wiesz, nie znam, nie śledzę, nie interesuję się, a wypowiada się bardzo nieprzychylnie na temat mojego wyglądu i mojej urody.
Mhm.
Nie wiem, czy widziałaś te szoty na TikToku, czy nie, że zarzuca mi okropną brzydotę, no ale koleżanko, ja jestem piękna, zgrabna, szczuplutka, no a ty jesteś grubiutka i wcale nie tak ładnie wyglądasz przy Danielu, trochę cię zniszczył.
Tak, widziałem. Widziałem. <laughs>
Pineska musiała być. <laughs> Szpileczka.
Taka mała szpileczka ukucie.
Nie pineska, tak. No niestety, ja nie wypowiadałam się na temat tego szotu.
<laughs> Wbita. Mhm.
Cieszę się, że mam możliwość wypowiedzenia się tutaj.
Ale mi się wydaje, że to jest właśnie manipulacja Daniela na nią to zadziałała, pomimo że z nim jest, to i tak mi się wydaje, że on jej to kazał mówić, robić również dlatego, żeby jeszcze bardziej na tym zrobić sobie zasięg, żeby ona sobie na tym też zrobiła zasięg, także wydaje mi się, że to jest tylko i wyłącznie dlatego. A jestem w ogóle ciekaw, jakby ona się zachowała wobec siebie, jakbyście na przykład się właśnie gdzieś spotkały tak prywatnie, czy gdzieś na jakiejś gali, cokolwiek. Właśnie jestem ciekaw jej wtedy reakcji, zachowania wobec twojej osoby, nie?
Ludzie się mnie boją, więc ja wiem, jaka by była reakcja, jakby mnie zobaczyła na żywo.
<laughs> Czyli głowa w dół i udała, że nie widzi.
Tak, zapewne by udała, że się nie widzimy. Dziwna postać, naprawdę. Nie jest ani fascynującą osobą w tym internecie, ani nic. Po prostu wybiła się dzięki Magicalowi, a obraża wszystkich, którzy wybili się na nim. <laughs>
<laughs> No tak.
Dziwna dziewczyna, może tak.
Mhm. Ty masz konflikt, z tego co wiem i śledzę, z jakąś tam dziewczyną, chyba nie wiem, nie mówimy?
Mhm. Nie mówimy imienia. Nie, nie, nie.
Ale chcesz się właśnie wypowiedzieć, bo w sumie nigdzie się nie wypowiadasz na ten temat, nie dajesz swoich tak jakby oświadczeń w tym temacie, nie, ani spekulacji, jak to wygląda z twojej strony. Także wypowiedz się trochę po prostu na ten temat może.
Wiesz co, ja nie chcę się wypowiadać na temat tej osoby. To jest osoba budująca zasięgi na wszystkich i na niczym. <laughs> Tak naprawdę nic nie pokazuje.
No, bo ty miałaś z nią walkę już raz.
Miałam.
I jaki był wynik?
No moja wygrana. <laughs>
<laughs> No i co? I nadal w ciebie atakuje i w ciebie uderza.
Raczej wiesz co, no buduję sobie pewnie content. No ode mnie odpowiedzi na pewno nie uzyska. Ja jej życzę jak najlepiej, jak każdemu człowiekowi, tylko żeby po prostu odpierdoliła się ode mnie.
<laughs> No ale no wiesz, no skoro ona tyle na ciebie narzuca i wrzuca wszystkiego, no to mimo wszystko no, raczej ludzie by chcieli też usłyszeć od ciebie jakąś odpowiedź taką jedną konkretną, raz wypowiedzianą i starczy na przykład.
Ale jak na przykład ci mówię, żebyś nie pytał o to i nie zadawał mi pytań, a ty dalej jakby wałkujesz ten temat. Nie chcę się wypowiadać na temat tej osoby.
Dlaczego? No wiesz, widzów to będzie ciekawić tak naprawdę.
Ale ich może ciekawić nawet, czy mam czyste skarpetki dzisiaj albo bieliznę zmienioną.
<laughs> A masz zmienioną? <laughs>
Jestem bez. <laughs> Ja się nie wypowiadam o tej osobie. Życzę jej jak najlepiej.
A ona tobie życzy jak najlepiej, jak uważasz?
A ona może mi życzyć jak najgorzej.
<laughs>
Ludzie mi często życzą źle i więc ja już się przyczuję.
Ale to mi się wydaje, że to wychodzi po prostu bardziej z nienawiści, może nie, ale bardziej z zazdrości tego, w którym jesteś, się znajdujesz w miejscu, w którym oni by chcieli, a mimo wszystko nie mogą, wolą siedzieć na kanapie przed telefonem, tyk, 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 a dopieprze jej. I wydaje mi się, że to właśnie wychodzi bardziej z strony zazdrości, jak i z zawiści ludzkiej tak naprawdę, nie? Jak ty to odbierasz?
Mhm. Nie mam pojęcia, co myślą tacy ludzie. Ja myślę, że nie powinnaś zadawać już mi więcej pytań o tę osobę, bo ja i tak ci nie odpowiem, więc dla mnie temat zamknięty.
Przejdźmy w takim razie, jak już nie chcesz tych pytań o tę osobę, to przejdźmy do dalszej części, już tak naprawdę finalnej. Tak skwitując cały temat właśnie tych dram, tego wszystkiego, czy planujesz, może już tak bardziej trochę z żartem pół serio, czy planujesz nadal jakieś tworzyć dramy w internecie i na tym nadal budować swój content, czy po prostu już idziesz stricte właśnie w content swój, typowy, swojej osoby i nie będziesz już zaczepiać ludzi, mówić się, wypowiadać właśnie na różne tematy?
Zaczepiać ludzi?
Mhm.
Ale częściowo to oni mnie też zaczepiają. <laughs> Wiesz co, na tą chwilę jest całkowite wyciszenie z internetu odnośnie jakichkolwiek konfliktów i nagabywaniem do nich, ludzi, żeby je komentowali.
Mhm.
Myślę, że już nie potrzebuję tego. Chcę teraz pokazywać bardziej content sportowo, freakowy. <laughs> Aktualnie będzie sportowo-freakowy content.
Mhm.
Odpuszczam sobie całkowicie postacie z internetu. Możecie się czuć bezpieczni, drodzy Państwo. No.
Oficjalny statement.
Ewentualnie, tak, ewentualnie mogę założyć niebieską stronę i będziecie mieli o czym pisać. <laughs> Smacznej wody, proszę pana.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Aż prawie się zakrztusiłem. <laughs>
Właśnie, więc wiesz, ja mam dużo pomysłów, może być jeszcze bardzo kreatywnie, więc zobaczymy. Na tą chwilę jest wyciszenie z internetu, zajęcie się walką w Japonii i w Czechach. A czy wrócę kiedyś porozmawiać sobie z polskimi influ, no to zobaczymy. Z czasem po walce w Czechach.
Zobaczymy. Okej, zadam Ci w sumie już takie ostatnie pytanie, bo tak wspomniałaś już drugi czy nawet trzeci raz o tej Japonii. Powiedz mi, czy już masz tam właśnie też przeciwniczkę dobraną pod siebie, czy dopiero będziesz wiedziała z czasem, z kim zawalczysz, czy już masz zapisane cokolwiek w kontrakcie?
Wiedziałam, z kim miałam mieć tam walkę. Niestety ta dziewczyna anulowała tą walkę przez kontuzję i teraz jest aktualnie poszukiwana druga przeciwniczka, ale będzie to zmiana formuły, nie będzie to w MMA, będzie w Muay Thai, więc dla mnie coś nowego, debiut.
Mhm. Coś nowego.
Myślę, że dosyć fajny będzie też debiut, na pewno kontrowersyjny, bo gdzieś ludzie mi zarzucają, że ta stójka nie jest aż tak moją mocną stroną i dobrze opanowana, więc
Będziesz miała okazję udowodnić, że jest inaczej.
tak, że typowa będzie walka stójkowa i że będzie naprawdę ostro i ja się do niej mocno przygotowuję. Japonia to moje marzenie i spełnię je w 100%, żeby też wygrać ten debiut w Muay Thai.
No i super. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. W takim razie Tobie również dziękuję.
Dzięki bardzo i dziękuję za zaproszenie. Zapraszamy do oglądania, do subowania kanału, przepraszam, <laughs> kanapu,
Dokładnie. Kanału. Zostawcie łapkę w górę.
dzwoneczek.
Dzwoneczek. Napiszcie w komentarzu, czy wywiad Wam się podobał. Jeżeli tak, to z kim byście chcieli kolejny zobaczyć wywiadzik. A my postaramy się tą osobę również zaprosić do siebie na kanapkę i również przeprowadzić z nim wywiad. Także dziękuję Państwu bardzo serdecznie jeszcze raz. Moim Państwa gościem była Agata Truskolaska.
Dziękuję bardzo. Buziaczki.